Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Dzisiaj przedstawiamy wiersze Jerzego Fryckowskiego, poety z Dębnicy Kaszubskiej koło Słupska.
Będą pochodzić z tomu Zanim zapomnisz. Jest to wybór wierszy, który ukazał się w Bydgoszczy w 2010 roku. Droga do Skarszewa. Pies zabrał mnie na spacer drogą do Skarszewa, tam, gdzie wierzby jak wdowy załamują ręce. Bunt owocem granatów krwi mojej dojrzewał, że nigdy nie przybiegniesz tu w krótkiej sukience. Pies z nosem tuż przy ziemi tropił zapach zwierząt. Ja stawałem przy sosnach, patrząc jak urosły. Omijały nas cienie tych, co jeszcze wierzą, którzy szli do kościoła pożegnać się z postem. Potem przyszedł ten starzec, czuć go było moczem. Jąkając się zapytał, czy może mam ogień, bo tej zimy pod mostem takie chłodne noce. Wziął pudełko zapałek i rzekł: zostań z Bogiem. I zostałem na drodze z Bogiem i psem moim, który skomlał jak nigdy, bojąc się obcego. A on, kiedy odchodził, w moich łzach się dwoił i nie zostawiał śladów w topniejącym śniegu. List do córki. Naprawdę nie umiem ci odpowiedzieć, czy to Bóg ukarał dinozaury i meteorem przysłonił im światło. Moja wiara datuje się od dnia twoich narodzin, a więc oboje wiemy tyle samo. Mijając ludzi wiele razy upadałem na twarz, ale rzadko leżałem krzyżem w trosce o własne dłonie. Nie wiem, córeczko, być może psy idą do nieba. Tak często modlą się wyciem o naszą rozwagę. Samą wiernością zasługują na to, by i tam strzec naszego snu. Nie wiem, najdroższa, dlaczego Bóg wymyślił raka? Przecież zdarzają się cuda. I włosy znów odrastają, czasem powraca wzrok, chociaż przeczytałem tak wiele książek, nie umiem ci odpowiedzieć, czy byłoby mniej wojen, gdyby pastuszkowie znaleźli w stajence dziewczynkę? Dziękuję.
Do zobaczenia.